Tam w dole, może będzie widać, jest Wolica. Tutaj jest nowo budowana droga. Po raz pierwszy ją wjeżdżam. Takim drobnym kamyczkiem narzucona, strasznie ciężko było tu wjeżdżać. To jest na 3 kilometrach 230 metrów przewyższenia. Ale tam jest, stąd się wydaje, że to wypłaszczenie, ale tam jest takie leciutko pod górę. Ale pierwszy kilometr i trzeci kilometr. To jest masakra, tu ścianka dochodzi do 15%. A tam już stawiają pierwszy wiatrak. Tam w połowie drogi na tym wypłaszczeniu stał samochód. Będą ciągli następny. I na samym dole jeszcze jeden. Ale tu jest widok. Pierwszy raz tutaj jestem. Tutaj były pola orne. W tej chwili jest wyplantowane. Oni tu już drugi rok z rzędu robią. Tak się zastanawiałem, skąd ta droga, bo przyjeżdżałem obok zawsze. Gdzie ona prowadzi? No i dzisiaj postanowiłem tu wjechać. To jest wyplantowane, to jeszcze na poziom 560 metrów. 300, 500, tak? 580 metrów. Taki poziom tutaj jest. Ale ta końcówka była, tu nie można było na stojąco. Ten kamyczek się tak pod kołami ruszał, że można było zlecieć.